O kurwa. No i chuj. Witam. Jesteśmy w Minecraft. Jakbyście się spytali, czemu jestem w wielkim dildosie, to nie wiem. Robię podanie na Bloom SMP, bo jak robią ludzie, to ja jestem człowiekiem, to też zrobię. Miało mnie tu nie być, ale jestem. A więc tak, czemu akurat ja bym miał być na Bloom SMP? Chciałem to bardzo dobrze wytłumaczyć. Jestem człowiekiem, który bardzo lubi poznawać nowe znajomości, mógłbym się zaprzyjaźnić z innymi i co? Bym nie stwarzał problemów. Chyba. Może. Więc zaufajcie mi i głosujcie na mnie, żebym też ja tam wystąpił. Dzięki, że jesteście. Mam nadzieję, że będziecie mieli moje poparcie na Bloom SMP. I ten, jak to się nazywało? I dlaczego akurat ja bym miał być na Bloom SMP? Nie wiem. Tak. Lubię poparcie ludzi. Jestem miły. Nie wyzywam nikogo. Chyba. I co mogę jeszcze na to powiedzieć? Głosujcie na mnie, jeśli chcecie mieć spokój i pokój. Głosujcie na mnie. Ja wam pomogę w życiu. Więc tak. No. Mogę już wyjść?